Lola, kochanie, cześć. Jak udało ci się wyrwać z pracy? Nie było łatwo. Musiałem odwołać kilka spotkań. Przyjechałeś po lupę. Dzięki temu mogliśmy się spotkać. Dawno cię nie widziałam, bo nie przyjeżdżasz do domu na weekendy. A ty na moje zebrania klasowe? Jest wiele możliwości. Moglibyśmy w końcu porozmawiać jak normalna rodzina? Bez kłótni? Przede wszystkim musielibyśmy być rodziną, mamo. Diego, kochanie, jesteś nareszcie. Bardzo tęskniłam. Wszystko w porządku? Bardzo za tobą tęskniłam. Co to znaczy? Zostaw go. Co za tupet? Jesteśmy tutaj. Co jest? Bierz ją. Gdzie on się tego nauczył? W szkole. Córeczko. Fajnie, że przyjechałaś. Słoneczko. Jak się masz? Kocham cię, mimo twojej tuszy. I cieszę się, że wróciłaś. Cała i zdrowa. Nikomu nic się nie stało. Przytyłaś? Mamo. Jakbyś schudła, tylko nie na brzuchu. To pewnie przez te ciuchy. Albo wakacje, tak. Zostaw walizkę. Moja siostra Angelika dała mi dietę opartą na marchwi i białkach jaj, tak? Spodoba ci się. Wszyscy rodzice przyszli. A mój tatuś jak zwykle nie. Alma też. Ja to mam szczęście. Chodźmy. Fajnie. Zostałyśmy tylko my. ta jej marzenia, wielka miłość i tęsknota za ukochanym. Powinnam nam o nim zapomnieć. Najgorsze, że choć wciąż próbuję, nie mogę. Czy uczucie będzie silniejsze od przeciwności losu? Nie igraj z aniołem. Dzisiaj o 17:30 w czwórce. Dziękuję, że ze mną przyjechałaś. To najlepsza rzecz w moim życiu. W moim też? Bardzo Cię kocham. Almo, chcę się z Tobą ożenić. Uwielbiam, kiedy to mówisz. Powierzmy się, a dziewczynki zawiadomimy po powrocie. A co z Robertą? To wróci z plaży w lepszej formie, bardziej odpężona. Do tego czasu wszystko jej minie. Modla się o to. Ciekawe, jak jej się układa z Revertem. Na pewno dobrze. W końcu się zaakceptują, polubią i poznają. Mamy wielką ochotę do nich zadzwonić. Ale jakoś się powstrzymuje. Czemu jesteś taka niecierpliwa? Sama nie wiem. Myślisz, że poczuje się z nim lepiej niż ze mną? Nie bądź zazdrosna. Czemu nie? Zgadzam się na to, żeby się do siebie zbliżyli, bo to wyjdzie Robercie na dobre. Czy mi się to podoba, czy nie? Reverte to porządny i bardzo wrażliwy człowiek. Nie taki drożdżowy jak ja. I kto tu jest zazdrosny? Nie. I to bardzo. Jakże mógłbym być zazdrosny o ten niezrównany ideał? Jeszcze nie oszalałem. Wierzę, że cię kocham. A ja ciebie. Nie. Co, nie odbieraj. Przerażasz mnie. Sprawdzę, kto to. Milagrosa. Odbiorę, bo to pierwszy dzień w pracy. Słucham. Co się stało? No ma, nie sabes, y. Miałam niezły start w tej szkole. Co się stało? Jak to wrócili z plaży? Czemu tak wcześnie? Nie znam szczegółów, ale Gandhija mi kazał. Ale dlaczego? To niemożliwe. Franko, pakuj się, wyjeżdżamy. Dopiero co przyjechaliśmy. Oczywiście, że już wracamy. Dopiero przyjechaliśmy. Nie kłóć się. Gdzie mój szlafrok? Przebukuj bilety. Chodź tu. Zwoni. Tak, Milagrosa, zadzwonię z lotniska. Zbieraj się, a ja się wykąpię. Co tu robisz? Jestem nową bufetową. Wiem, kim jesteś. Poznaj moje przyjaciółki. Mówią na mnie Milagrosa. Cześć. Miło Was poznać. Nie śpiewałaś przypadkiem w zespole country? Jestem piosenkarką, tancerką i utalentowaną aktorką. W końcu ktoś odkryje mój talent. Jeśli do tej pory go nie odkryli, to chyba są ślepi. Tak. Napijecie się czegoś? Proszę, sok jabłkowy na ne nerwy. A wy? To samo. Zaraz przeniosę. My zawsze pijemy to samo. Czemu ją tak traktujesz? Jeszcze pytasz? To dziewczyna mojego taty. Co? Jak to? On tak twierdzi, ale ja mu nie wierzę. Wymyślił sobie tę dziewczynę z potencjałem, aby ukryć prawdziwą ukochaną. Co ty mówisz? Tak, pojechał na wycieczkę. Wiem to od jego sekretarki. A to oznacza, że jest ze swoją prawdziwą dziewczyną. Na pewno szaleje na jej punkcie. A ona leci na jego kasę. Jednak ja, Mia Colucci, nie zostawię mojego taty w potrzebie. Powyrywam tej małpie wszystkie kłaki. Przepraszam? Słucham? Czemu Pascual nie może się z nami spotkać? Rozmawia z rodzicami. Czemu skrócił naszą wycieczkę? Też chciałabym to wiedzieć. Za chwilę zwołam zebranie z piątoklasistami. Nie martwcie się. Nie będziemy cię błagać wiecznie. Nie naciskajcie. To nic trudnego. Co się stało? Jak chcesz, użyję brutalnej siły. Nie, czekajcie. Nie patrzcie tak na mnie. Sí, Elite Way School. School? Nie jestem pańską osobistą asystentką. Przekażę mi i koluci, że pan dzwonił. Jak się pan nazywa? Jaki koordynator? Lukas. Luka. Lucas? Luca? Loser, Miguel. Koordynator. Lepiej zadzwoń do swojej babci. Miguel, daj spokój. Chłopcy. Tak, Luka. Mija do ciebie oddzwoni. A było tak miło. Dobrze wiem, na co się stać. Zostawcie mnie w spokoju. Dziękujemy. Nie ma za co. I tak cię kocham. Dziękuję. Po co pan Gandia ściągnął tu tych piątoklasistów? Cudowny pomysł.